Mamy szaloną There is a crazy situation in the middle of the night. środku nocy autobus z szalonymi We have a crazy situation in the middle of the night with the crazy drivers who left us in the middle of the nowhere stuck. And they also wanted to rip me off for additional money for the luggage and now we are going to the bus station that is apparently 20 minutes away from the place where they got stuck because they were having dinner knowing they are delayed and we are with those people in front of me that you cannot see uh, taking yeah whatever we can do to just manage to get our connection which leaves from the main station A trochę jestem ściekła, tak jak słychać po moim głosie. Dlatego, że jesteśmy jakieś 20 minut od dworca głównego. A kierowcy, mimo tego, że było opóźnienie, postanowili zjeść sobie obiad. I wpadli w ślepą uliczkę. Autobus stoi, niestety nie nagrałam tego wszystkiego. Nie nagrałam autobusu. A teraz... Ktoś za mną bardzo mi pomaga, taszcząc mój, e, mój bagaż, który jednak jest trochę wypełniony i czuć go podobno jakbym nosiła kamienie. Co jest normalne u mnie. A very nice gentleman behind me, I don't know if I can show your face or not, because maybe it will go on YouTube. Jest okay, but maybe not. I will protect your privacy so far. Um, is helping me with the luggage and um, what i want to say is this one thing that when people have a leader they seem to do the right thing and they are pretty well organized we act quickly and properly but the problem is we always need this one person and unfortunately i'm not a best leader but i unfortunately uh, try to manage this saying we should go. And not so many people are courageous enough and also I'm not that person uh, to stand up and say in a few languages what is really going on. Uh, problem który mamy właściwie to jest to, że ludzie się boją wstać i powiedzieć co się dzieje, wziąć walizki i iść. I zawsze potrzebują tego jednego lidera. Proszę bardzo, jeszcze jest impreza jednego lidera, który ich poprowadzi. Nie uważam się za lidera. No i niestety, gdybym gdyby nie wstała i nie mówiła tego w dwóch językach, pewnie z tej akcji nici by były, bo nikt by nie zareagował. E, niestety też byłam tą osobą, ponieważ już kierowca, który chciał ode mnie dodatkowe pieniądze, już mnie bardzo nie lubi. E, niestety byłam tą osobą, która też... E, powiedziała, żebyśmy się postawili i niech oni skończą sobie obiadek. I tak to właśnie wygląda, że zawsze brakuje nam tego właściwego lidera. Także wszyscy liderzy zgłaszajcie się, bo potrzebujemy liderów. Gdzie są liderzy? Słuchajcie. Bo nie sądziłam, że znowu w środku nocy, tutaj właśnie przede mną, idzie para, która znalazła, e, prowadzi nas mapą. Uh, także podążamy za nimi, bo oni są teraz znaleźli dokładnie jak to zrobić, czyli każdy się bardzo, bardzo szybko zorganizował. Zostało nam jeszcze um, iść maha eine Video, weil wir gehen also ist keine keine Gesicht von euch, aber wenn ihr YouTube sein, ich Jest So this nice lady, she found out that uh, we have also good connection uh, delayed, so we can make it. We can still make it instead of waiting the whole night at the bus station. Her name is Anna and she's here with uh, Fabian. Uh, yes, and they are having a map and uh, uh, she is now the leader here. She is leading us. Ta e, fajna dziewczyna ze swoim bratem Ana, z Fabianem, e, znaleźli szybciutko mapę, znaleźli szybciutko e, jak dojść, i też znaleźli, że nasze połączenie jednak się opóźni. Czyli, jeżeli ruszymy z kopyta z bagażami na piechotę, szukając dworca, to zdążymy. No i powstała akcja oczywiście, więc idziemy dalej. I tak to właśnie wygląda, tak wyglądają podróże czasami i tak wygląda podróżowanie Flixbusem. Jeśli chodzi o stronę z Niemiec, Niemcy są bardzo punktualni, zazwyczaj no przynajmniej porównując tutaj do, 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 do tych ze Słowenii niestety. Panowie kierowcy bardzo się spieszyli. I kiedy zostało im powiedziane, żeby wracali do autobusu, ponieważ ludzie nie zdążą na swoje połączenia, zaczęli krzyczeć. Pan po prostu uniósł się głosem i po prostu zaczął krzyczeć, że nie, oni nie są maszynami, oni potrzebują sobie zjeść obiad. No i właśnie tak to wygląda. No, a czy zdążymy? Well we manage or not, that is still in front of us, but let's hope we will. I don't know how many people are coming with us, but quite a group. And of course I'm protecting the privacy almost. So if you see other people, I'm gonna stop right now. No i pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, żeby to już się ludzie nie nagrali. Um, We are in Ljubljana. So, by the way, we have a cool sightseeing. We are in Ljubljana, Slovenia. So, that is a necessary sightseeing for night. No taxi? No. No taxi, I'm recording this. I'm recording this. Yes. So you manage with us? Fantastic. Right. Yes. Yeah. I hope so. Anna, where are we going? Yes. Yes. As long as we say yes, we will make it. what uh, time. No trochę się nachodzimy z tobołami. Ja mam sztorwę na sobie uh, i ktoś ma nadal moją walizkę. Oh, you guys switch, thank you, thank you. I, I will take over, I will take it in a second. Tak, ktoś po prostu uh, ciągnie moją walizkę ogromną, która, tak wam powiem. Cichaczem, że no, waży około 30 kilogramów i naprawdę nie wiem, co tam jest. Jakoś cenek się Nie ci zapomognisz ludzie ma. No, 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 no pomogi, no pomogi. We make it Trochę, słuchajcie, jest emocji. Nie ma to jak akcja w nocy. Yeah, uh, not yeah. are Do końca not to us because we are to go? Do you want to go? Do are want to go? Do to minutes? Ten minutes. Ten ten, minutes. Ten minutes now You And go right <laughs> Can I guys show you on YouTube? Yes Okay, I'm gonna show it now Can I show you on YouTube? You okay with that? So this is a group coming forward And this is the whole group You can see <laughs> <coming. laughs> We are happy! We are happy, yes. Where are you guys are from? There's a Germany here. Italy? Italy. Slovenia, are you from Slovenia? Yes, Serbia. Serbia? Svetlana. Ah, Svetlana from Serbia. Fantastic. Okay, we keep going a little bit more. Więc widzicie, tutaj nie sądziłam, że to będzie jeszcze na koniec jeszcze jedno dodatkowe krótkie nagranie I really didn't plan to record this in the middle of the night No, no Our bus comes in one hour probably so we, we make it Mama, just half an hour. We have uh, half an hour, please. Are you are you okay? Are you okay with that? Thank you. So this is my suitcase, and that uh, that is Rowan from Germany, Munich? Munich. Munich. You live there, and you are from Munich. Uh, I live there. Okay. You from Berlin? And you were one day in Croatia? Uh, one day, yeah. One day adventure. One day and you managed to have apocalyptic <laughs> bus <Buzz ride. laughs> uh, jest z Berlina, jedzie do Munich i ma pierwszy raz spędził dosłownie w Chorwacji jedną noc. No i ma apokaliptyczną nockę. Pierwszy raz coś takiego mu się zdarzyło. No zawsze jestem pierwszy raz. There is always a first time. Do we have everyone? Yes. Briana, jak widać, jest życie wrze, nocne życie wrze. There is quite a nightlife here are trying to make it easier to walk with two backpacks. Ja mam na sobie niestety dwa plecaki i wcale nie pomaga to iść. Nawet to nocne życie i ta muzyka, ale jakoś będzie. To the right, to the right. Right. Okay. You don't have anything else? You don't have anything else? English? Yes, yeah. English. German? That's all you have? Yeah. No. Yeah. Where's Katlana? Yeah. Oh, okay. Oh, she's quick. Okay. We take it? We go? Oh no, we can't. To jeszcze słuchajcie, widoki. Chyba zabrałam wszystkich w nocną przechadzkę. No, przynajmniej po części. Nie wiem, co to w ogóle obejrzy. Także przepraszam za taki... taką nagłą akcję, ale chcę też pokazać, że nasze życie różnie wygląda. Żeby to nie było takie, przepraszam, siedzenie i gadanie w stołek, tylko żeby zobaczyć, że są różne sytuacje w życiu. I, i o ile ten. To nastawienie pozytywne jest bardzo ważne. O tyle czasami wymaga się od nas bardzo szybkich reakcji, podjęcia decyzji, czy zdążymy na coś, czy też nie. Oczywiście nie ma stresu, jeśli ktoś nie chce zdążyć, ale ja wolałabym jednak dotrzeć do domu, bo czeka nas wszystkich podróż 10-godzinna minimum. So, there is always. i'm sorry for the views and such a random recording but there is always this thing in life that um, i could probably sit and be comfortable and talk about it but i just wanted to show that there are different uh, um, situations in life that requires from us not only positive thinking or positive thinking sometimes help in such cases but also a quick uh, reactions and making decisions to make some make it somewhere or not. <sighs> okay. You guys good and happy? <laughs> oh so sorry so sorry. Good and happy everyone is happy. Just so so. are you coming too? Okay. <laughs> Hey, okay. we keep on going. That's a nice tattoo. What is your inspiration for tattoos? What? Tattoos? Ah, oh, welche sure. is in deiner Inspiration for Tattoos? Uh, family. Family. Family and uh, my favorite drinks. Okay. Fantasy, family. Uh -huh. fantasy, on, family. On is... Can I show. pokazać? Yeah, uh, Pokażę wam tatuaż Anny. Inspiracją dla jej tatuażu jest rodzina oraz uh, uh, fantazja, fantasy. Uh, uh, this is this family. family and for the inspiration for that tattoo is brilliant. It looks like a like a catcher night catcher for the good dreams yes yeah, a little bit and this one is a fantasy so. sun and the moon sun and the moon together oh my and god that's so lovely i need to see that which is hard yes so i can hear that okay is this is shown here Okej, super. No i prawie przybyliśmy. Jeszcze kilka minut. Um, chyba się z wami już pożegnam. Uh, w każdym bądź razie tak wyglądają mocne akcje czasami. This is how it looks. Nightly action sometimes and quick reaction and some of us are from 5 o'clock in the morning, uh, not sleeping already, just like me. Uh, to są właśnie te akcje nocne kilkoro z nas Jakby tam jest na nogach od piątej rano jest wieczór Czeka nas jeszcze nocka I miejmy nadzieję, że będzie to nocka spędzona w autobusie So we hope that the night will be spent in the bus uh, right kind of a bus And I'm greeting you all very, very warmly And this is going to be last shot